Siemanko, z tej strony Uzzi, witam w kolejnym odcinku z Naruto Walk Online. Ostatnio dobrze idzie zadziwiająco, ale jednak nie ukrywam, że chciałem trafić na jakiegoś gościa na niebieskim, który jest dobry po prostu. Wiecie, jakaś taka walka emocjonalna, że tak powiem. Żeby po prostu czuć tą satysfakcję, nie? Okej, mamy kogoś. 1000 meczy ma gość. Może to jest to, choć nie na niebieskim. 3, 2, 1, go. Aha, jeszcze solo, Zabuza, wolna dziwka i Sarada. Dobra, pięknie zaczęliśmy. O nie, no chłopie. Nie no, co ty robisz? Ty masz kurwa 1000 walk, gościu. Nie żartuj ze mnie, kurwa. Za kogo ty mnie masz? Ale za to dobra, będę miał challenge, żeby jemu ulta zrobić. Lol, co tu się odwala? Korzystać będzie chłopak. Ale patrz teraz. Do czego doprowadziłeś? Obudziłeś demona teraz, chłopie. Pojebanego. No i Eluwina. Dobra, ulta, ulta, ulta. Już zużyłem jedno to. Niestety. No i odpał. Nie no, z tym ultem ja nie wiem. Ci czakry nie szkoda. Dwa smoki poszły. Teraz nie, no nie. O Jezus, nie no. Tragic. Lol. Zdążyłem w ostatniej chwili.
Dobra. Dobra, no to. Dobra, ult nie wyjdzie raczej. Bo on ma na krótko tego ulta. To jest raz, a dwa, już zużyłem to. To coś. No. No i może teraz. No nie, no bo on nie użyje zamian przecież. A nie, on już nie miał zamian. Co tu się stało? A ja chciałem, rzucałem go, żeby zamiany zużył, no i żeby tego ulta jeszcze spróbować, ale i tak by raczej nie wyszło. No to rewanż. 3, 2, 1, go! O kurwa, mój ulubieniec dosłownie, nie? <laughs> Oczywiście sarkastycznie mówiąc. O. I drugi mój ulubieniec na rywala. No idealnie. Idealne zestawienie. Wolny gnój na szybką bestię z Konohy. Ale tutaj go zaskoczyłem i sponiewierałem. O ja, no ten będzie próbował teraz. O. No i co tam? <laughs> Nie, to jest beka, co ja tu odwalam teraz. Aha, no nie pierdol, że wyjdziesz. No nie gadajcie, że on wyszedł <laughs> przez to. Przecież to były tylko jaja, no. No dobra, ale jeszcze może nas przynajmniej w tym odcinku coś ciekawego zaskoczy. Na przykład coś takiego, taka bestia. Dobra, 3, 2, 1, start. Okej, w garniturze. Bo trzeba poważnie podejść do tematu. Sasuke, Naruto, Deidara, no ciekawe, ale Sasuke to mi robi... A ja, pada mi... Dobra, pada mi na chwilę wyje... Co jest z tym padem? Chciałbym to wygrać, naprawdę.
Byłoby miło. Oj, oj. Niedobrze. No nie, no jak? No jak to się dzieje? Zrąbałem. Aj, nie wyszło. Nie, no źle zacząłem ten mecz, kurwa. Nie no, beznadziejnie, kurwa, zagrałem ten mecz. Nie no, jestem totalnie, kurwa, zawiedziony, nie? Po pierwsze, pada mi wyjebało na początku. Po drugie, co ja zagrałem tutaj? No kurwa, dlaczego ja nie mogę podejść? Niech ktoś mi to powie, nagle nie mogę podejść w powietrzu. No Boże. To jest niesamowite, że go się nie da... Kurwa, najpiękniejsze jest to, że jak ja gram tym Deidarą, napierdalam tym kwadratem, to nic nie wchodzi. W trakcie mogą się bronić. A ja nie, ja trzymam gardę cały czas i nic nie mogę. Dobra. No i ten Sasek, czy on nie jest jebnięty? Nie, wkurwiają mnie takie mecze, no przysięgam, wkurwiają mnie takie mecze, no. No ale rewanż musi być, no. 3, 2, 1 start. Nie, to było już, kurwa, ostatnio. 3, 2, 1 start.
Nie no, kurwa, chyba sobie jaja ze mnie ktoś robi. Dobra, to w pizdę 100% jest, 100%. No. Aha, dobra, przynajmniej <laughs> jutsu rozjebane mam.
あとは好きにしろ。いけるぞ。
No i myślałem, że go dziabnę, ale on mnie jeszcze ultem jebnie.
受け取るがいい。
No i jak on się kurwa obronił przed tymi ludzie? Aha. Kurwa, miałem jedną zamianę, zużyłem ją, nic mi nie dała kompletnie. No nic mi nie dała kompletnie ta zamiana rozjebana.
あとは遅い。
Kurwa, też niech ktoś mi wytłumaczy, dlaczego ja jak chcę fajną walkę sobie zagrać, to mi daje takie gówna po prostu. Zawsze gówno dostaję. Mam wrażenie przynajmniej takie. Dobra, ale już nie będę płakał, kurwa, tutaj.
いける。
Ech, dajcie żyć.
そろそろ本気で行く。
Nie, szczerze, nawet mi się nie chce komentować, kurwa, tej walki.
まだやるというのか。
No i lalki, kurwa, i... Brawo! Bez komentarza po prostu to zostawię i tyle. No, także dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka, hej.